Cześć i czołem, dawno mnie nie było, jakiś już czas temu nagrałem ostatni film. Mam trochę roboty przy kamperach, jednym moim, drugim klientów, także dlatego mnie nie było z żadnym testem. Wpadam do Was z testem takiego sprzętu. Dostałem to od firmy tej tutaj, o tu co się wyświetla, nie umiem tego dobrze wypowiedzieć, Banggood, Bangdo. Dostałem, zaproponowali, zapytali, czy mogę to dla nich przetestować. Szczerze powiedziawszy, zastanawiałem się, czy nie wrzucić tego do kanału Inżynieria Przygód. Tutaj, tutaj macie link do drugiego kanału, gdzieś tam kamperowego. Ale słuchajcie, to jest taka bateria, bateria, stacja zasilania, stacja ładowania, ciężko to nazwać. Jest to bardzo malutkie. Słuchajcie, ja już to wyjmowałem, co prawda, bo chciałem zobaczyć, jak to funkcjonuje, co, co tutaj, co tutaj mogę wam przedstawić tak naprawdę i zdecydowałem, że to będzie kanał, w którym, w którym to przedstawię, dlatego że to bardziej jest przydatne, nie wiem, przy robieniu czegoś przy samochodzie, gdzieś w warsztacie, w jakimś małym warsztaciku, niż tak naprawdę no, w kamperze. Dlatego, dlatego mówię, zdecydowałem, że będzie to przedstawione tutaj. Także co, wyciągam, zobaczcie sobie, może tak zrobię, o, żebyście widzieli i mnie, i urządzenie. Oczywiście dostajemy to w bardzo ładnym pudełeczku. Są instrukcje obsługi w języku angielskim i niemieckim. Wyciągamy, jest to coś takiego. Bardzo ładnie wykonane, bardzo fajny, fajne kolorystyczne. Dostałem w kolorze pomarańczowym, widziałem, że jest wiele innych kolorów. I słuchajcie, oczywiście z przodu, no to jak widać, mamy tutaj światło. Możemy przy dłuższym przyciśnięciu odpalić latarkę. Bardzo dobrze ta latarka świeci, naprawdę fajnie się to, um, fajnie to świeci. Użyłem tego właśnie do podczas y, robienia tam jakichś rzeczy przy samochodzie. Potrzebne było mi światło, rozładowała mi się moja latarka jedna, lampa halogenowa taka druga, więc potrzebowałem na szybko, więc wziąłem sobie to. Dobra, wyłączymy tą latarkę i słuchajcie, a jeszcze mamy sygnał taki nadawany, więc możemy gdzieś to postawić za samochodem. W ogóle do czego tak naprawdę, do czego tak naprawdę może się nam to przydać? Możemy takie coś wozić spokojnie w samochodzie i mieć jakieś źródło, dodatkowe źródło zasilania. Nie wiem, wziąć pod namiot, jedziecie gdzieś na jeden dzień, potrzebujecie sobie coś podładować. I teraz tak, funkcje, jakie tutaj posiadamy z tyłu, bardzo proste. In and out, U S B C piętnaście watów, U S B C no prawdopodobnie tylko i wyłącznie out, więc możemy to też naładować przez U S B C. Fajna opcja. U S B A dwa razy, czy jedno trzy zero, output, czyli wyjście na jakieś inne peryferia i input macie tutaj trzydzieści, trzydzieści voltów, D C trzy ampery max. Można to ładować na przykład poprzez przejściówkę, która z panelu słonecznego. Można sobie to spróbować naładować. Oczywiście standardowy, standardowa ósemka i po tej stronie gniazdko widzicie takie dwieście trzydzieści. Z tym, że jeśli chodzi o parametry, podam Wam tutaj parametry, które, które mamy. Jeśli chodzi o U S B A jeden i A dwa, czyli duże, to maksymalnie, znaczy wydaje nam pięć voltów, trzy ampery, maksymalnie piętnaście watów. Jeśli chodzi o U S B C, trzy ampery, maksymalnie piętnaście watów. I co my tutaj mamy? No i właśnie tutaj jest taki, taki case. Myślałem, że to troszeczkę będzie lepiej działać. Niestety nie ma tutaj sinusa, jest to sinus modyfikowany. Zaraz podłączę urządzenie, które no, zasymuluję Wam, pokażę Wam dokładnie, jak to działa. I tutaj macie niestety, jeśli chodzi o A C output, czyli wyjście z tego gniazdka, to jest maksymalnie dwieście watów, czyli dwieście watów ma w piku i stówka jest normalnie. No i postanowiłem też spróbować użyć do tego, już Wam pokazuję. A oczywiście jeszcze, żeby nie było, w pudełeczku oczywiście dostajecie kabel do ładowania, ósemeczkę standardową, oczywiście europejska wtyczka. Chciałem sobie podczas prac przy kamperze użyć urządzenia nabytego też od naszych daleko wschodnich przyjaciół. Słuchajcie, czegoś takiego. Jest to taka, no nie lutownica na gorące powietrze, wyziewa z siebie to gorące powietrze. Jest to generalnie do zaciskania termokurczek. No i chciałem tego użyć. To urządzenie pobiera trzysta watów, no i niestety. Niestety, słuchajcie, nie do końca się udało. Ja to podłączę, pokażę Wam, jak to, jak to działa. Podłączam. D C Power, naciskamy guziczek, pokazuje nam się stan naładowania oraz dwie ikonki, mam nadzieję, że dobrze to będzie widać, dwie ikonki, które wskazują nam, że tutaj output działa, U S B-ki i U S B C. I teraz po naciśnięciu przycisku A C Power włącza się jeszcze jedna dioda, znaczy nie dioda, przepraszam, tylko ikonka zasilania A C, czyli właśnie czegoś takiego. No i niestety, ale to samo przez się się rozumie, dwieście watów maksymalnie, to ma trzysta, więc słyszycie?
Tylko zrobiło i nic więcej. Także od razu wywaliło przeładowanie, e, przeciążenie tak naprawdę A C, więc niestety czegoś takiego się nie da podłączyć. No i właśnie, i to jest właśnie ten e, właśnie moment, <laughs> w którym stwierdziłem wtedy, jak to próbowałem użyć tego, że to będzie lepsze właśnie do pokazania Wam w garażu niż w kamperze, czyli na tym drugim kanale Inżynieria Przygód. No dlatego, że no jak widać, nie jest to do końca, nie jest to do końca no, przydatne w kamperze. W kamperze mam normalne zasilenie, więc takie coś raczej mogę sobie darować. Słuchajcie, generalnie tak, myślę, że około kilograma maksymalnie. I komu to jest potrzebne? Tak jak wcześniej powiedziałem na samym początku, myślę, że spokojnie takie coś może nam posłużyć. Nie wiem, jedziemy pod namiot, bierzemy sobie to do samochodu, potrzebujemy, nie wiem, mieć tego zasilenia, dlatego że tutaj, słuchajcie, bateria, a od razu wam powiem, ile to waży. To waży kilogram piętnaście, także nie byłem daleko, rozmiary to bez sensu. Bateria LiFePO cztery, więc fajnie. Akurat to jest fajne i jej pojemność to osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześć watogodziny, dwadzieścia dwa, przepraszam, dwadzieścia, tak, dwadzieścia dwa kropka cztery wolta i cztery amperogodziny. Także to jest taki, można powiedzieć, akumulatorek malutki w środku z dołożonymi tymi gniazdkami, peryferiami, które możemy sobie tutaj coś no, podłączyć. Nie wiem, jedziemy, kilogram, nie waży to dużo, raptem tyle co butelka napoju, możemy to wrzucić do jakiegoś większego plecaka, nie wiem, podładować kamerę, drona, cokolwiek co jest na, oczywiście telefon, cokolwiek co jest na U S B C, na zwykłe U S B, także podłączymy komuś też telefon. Jak widzicie, możemy wypuścić co najmniej dwa, dwa telefony z dużego U S B, możemy U S B C, także na kemping, pod namiot, jak nie chcemy zabierać nie wiadomo czego, nie chcemy się podłączać jakoś specjalnie do prądu, no to spokojnie możemy coś takiego sobie zabrać. Bardzo ładne, bardzo zgrabne, jak mówiłem, latareczka, więc nawet nie, muszę, nie potrzebujemy pod ten namiot brać latarki, bo spokojnie możemy sobie to zawiesić i za ten paseczek i mm, mieć źródło światła. O, wyłączyłem. Także no, fajne. Poprosili, żeby pokazać, więc pokazuję. Mam nadzieję, że Wam się to jako tako podoba. Oczywiście tutaj będziecie mieli cenę, ile to kosztuje i, i mam nadzieję, że no, jak będziecie potrzebowali, to sobie kupicie. Także taki szybki odcinek, bardzo szybki odcinek dla powiększenia regularności wrzucanych filmów, ale tak jak mówiłem, miałem trochę różnych innych zajęć i musiałem pokończyć tematy, żeby coś Wam nagrać. W następnym odcinku od razu mogę Wam zapowiedzieć, będzie rower, może Wam go pokażę, chodźcie, chodźcie, pokażę Wam go. Słuchajcie, jeden rower na kanale był, w tej chwili będzie jeszcze taki fajny Evercross. Zobaczycie sobie, on w tej chwili stoi <laughs> bez baterii, jest wyjęta do ładowania. Zobaczycie sobie taki stricte fajny miejski rowerek, jak widzicie, zwykłe opony, bez przerzutek, bez niczego, po prostu najzwyklejszy rower. Także roweru spodziewajcie się w kolejnym odcinku. W tym odcinku widzieliście taką mini stację zasilania firmy Daran, także zapraszam na stronę, link do tego urządzenia macie też w opisie. Także do zobaczenia, cześć!